Poznajcie naszą trójkę. Kto się najlepiej uczy?
Gonimy marzenia, lojalność ja to doceniam.
Kto ma najlepszy styl ubierania się?
Położenie chce ratunek. Cześć, oto ja, a to moja stylowa.
Która z nas jest największym alkoholikiem?
Jesteśmy młodzi, piękni, no i najebani.
Która ma największe powodzenie?
Chcę zabrać cię na randkę, zgodzisz się, bo robimy jakieś rzeczy pojebane.
Kto najwięcej przeklina?
Urodzony, żeby wygrać. Rozjebałem to, wychodzę.
Kto będzie najlepszym kierowcą?
Lecę sobie autem, nie po mieście, tylko nad miastem.
Kto pierwszy zaliczy zgona?
Piję wódę i słucham ich troje.
Kto ma wiecznie wyjebane?
Czas płynie, płynie, ty wyjebane masz.
Kto będzie najgorszym rodzicem?
Backfirum Hawan.
Likey.